Elo, witam wszystkim, z tej strony Burgerkind i dzisiaj sobie zrobimy dwie ewolucje i to będzie jedna Machompa, Machop, a druga to będzie y, Gastly. No. Dobra. To złapiemy tego, tego Rattata i będzie. O, jeszcze zrobimy sobie ewolucję Rattata. Dobra, leci. Sorki za te odgłosy, bo oglądam telewizję jak coś. <laughs> Jakim się śmieszne. Właśnie jednego usunąłem, bo mi jest niepotrzebny, już mam trzy. To jest mój trzeci. Od razu go usuniemy, bo mam trzy takie. Dobra, teraz będzie Gastly. Gaz. Tego. Gastly, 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 Gastly. Jest kolejna. Miałem szczęście, bo złapałem wcześniej, znaczy wcześniej, no niedawno yy, tego osiemset sześćdziesiąt dziewięć C P. Haunter kolejny. Mam. Ostatnio zrobiłem sobie. Uuu, mam, mam dwa. Tak, mam dwa Gengary. Jeden sobie zrobiłem ewolucję tego. I pokażę wam słaby. A tego mam z rajda. No ten ma lepsze już. Dobra, teraz będzie Machop. Jest Machop. Moja pierwsza ewolucja Machompa. Mam nadzieję, że on będzie miał około tak dwa, dwa sześćset, dwa sześćset dwa, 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 dwa sto, dwa, tak niecałe dwa tysiące. On jest piękny. Chciałem mieć tego trzecią ewolucję. Machop. tysiąc trzysta. No dobra. I V. No okej, może być. Machop. Dobra. Odbierzemy sobie gifta. O ile jeszcze nie odebrałem. Odbierałem sobie jakieś gifty.
Hmm. I wejdziemy jeszcze do Brawl Stars. Może mam jakieś skrzyneczki. Albo nie, nie mam, bo ja dzisiaj otworzyłem Megaboxa. I też to y, nagrałem. Piątka była, niestety, ale możecie obejrzeć, bo fajny był odcinek. Tylko że sorki, że bez głosu. Y, tak, dochodźcie do klubu Mati, Mati i ty. To tu nie trafisz. Tak. Prezydentem jest Mati i ty. Możecie wpadać do niego na kanał Mati i ty. Ma dziesięć k subskrypcji jak coś. No. Dzisiaj otwierałem małą skrzynkę, yy, dziesięć gemów i Megabox. Megabox. No. To tyle w tym odcinku, więc wpadajcie na mojego Instagrama. Mm. Mm. Wow. Super. No, się wie, <laughs> że pierwsze miejsce skarb ja bym miał w, w tym, jakbym tak ten. I wpadać na mojego tego Instagrama i tego drugiego Marcelo trzy. I na mojego TikToka. No. Posłuchajcie tego w, trzy, w X trzy. Naprawdę. No i tego też. Dobra, no to tyle w tym odcinku. To do zobaczenia do kolejnego. Nara.